Dzień. No wiem. A, a, a. Mieniek. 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 A. Mieniek. Ale miałem straszny sen. W ogóle co mi się śniło? A bo ja wiem. Dobra, nieważne, idę do pracy. Puścisz cichacza w pracy. No tak, i wtedy, no tak, właśnie. Fuj, co tak śmierdzi? E, nie wiem, nie wiem. E, e, ale bąka ktoś puścił. E, halo? Halo? E, dobra, Mieniek, uciekamy. Lecimy. Mieniek. Mieniek. Wszystko git? Bo mi wszystko git. Chyba uciekliśmy od nich. Chyba tak. To dobrze. Eee. A! Marek, uważaj! Marek! Marek, spadamy! Marek! Marek! A! Ech, ale mam, ale mam ciągle straszne sny. Co robimy? Rozwala nam. Poświęcisz się. Co? Ech. A, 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 e. O. Moja noga. A. A. Zabrali broni. Szybko. Bierz tu broń. Ła. Ła. Nie pokonacie mnie. A. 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 A.
Walka! A! A, moja dłoń! Walka! Zapłacisz za to! Chyba ty! A! E! A! E, w drugą rękę! Ręka! A, moja ręka! Za karę, że ja dostałem rękę. A! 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 Eee. Wygrałem, jest, jestem potężny. Nie wygrałeś. Ew. O, o. Headshot. E. Widzisz, widzisz tych dwóch? E. Widzisz tych dwóch? Masz ich bronić. Ich bronić za wszelką cenę. Halo, słyszysz mnie? Halo? Halo? Kurde, znowu to brudę trzeba kopać. Co to? Co to jest? Siła ekskluzyw. Ale mocny przeciwnik to musi być. Weź to w rękę. Ech, kopalnia jest taka męcząca. Taka męcząca ta kopalnia jest. A wszystko rozwalone.
Mój kilof mi spadł. O! Jeszcze jeden głaz został. O! Ten głaz jest jakiś mocny. O! I głaz wykopany. Pięknie. Dobra, mogę iść do domu. To jest napad! Oddawaj wszystko, co masz, ale ja nic nie mam. Aaaa! E, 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 e. Dobra, chłopie, nie improwizuj, to jest tylko broń na zabawkowe kulki. Tak, to co nam się stało? Zobacz, zobacz, co nam się stało. A, a. Te zabawkowe kuleczki ci przebiły właśnie nogę. Co? Nie. Okej, dobra, troszkę o, dziwne, ale okej. Okay. To nie, zapomniałem, że mam jeszcze niezabawkowe kuleczki. A, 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 a. Co to był za straszny sen? Co to był za sen? Ja nie mogę. A! Co jest? Przykleiłem. Kolejny zły sen. O kurczę. A zaraz sobie, zaraz się umyję, to będzie dobry pomysł. O, wiem, co będę się mył z moją ulubioną grą. Ale fajna ta gra, ciągle zabawna. O, o! Co to był za straszny sen? Nie ruszyłem się, a auto mnie przejechało. Najważniejsze, żeby się nic nie stało. Dobrze, żeby się nic nie stało. O!
Nie, to był kolejny zły dzień. Teraz się już nie nabiorę, haha. Co wy sobie myśleliście? Nie nabiorę się na to. Ouch. Teraz to już kurde nic nie będę robił, kompletnie nic. Uwaga w telewizji, proszę uciekać. Nuklearna bomba leci. Co, jaka nuklearna bomba? To koniec filmu. To koniec odcinka. Mam nadzieję, że filmy się podobały i widzimy się dzisiaj, bo jeszcze dzisiaj nagram kolejny film. Bo wczoraj nie nagrałem, to dzisiaj nagram dwa. Dzisiaj pierwszy grudzień. Jej! Nara!